Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Tym razem porozmawiamy sobie nieco o temacie bardzo istotnym, bardzo ważnym. Po pierwsze, po bardzo wielu miesiącach wysokich wzrostów, jeżeli chodzi o poziomy inflacji CPI w ujęciu rok do roku, ostatni odczyt opublikowany przez Główny Urząd Statystyczny wskazał na poziom wzrostu w ujęciu rok do roku na poziomie 1,9%, a więc już nawet jesteśmy nieco poniżej celu inflacyjnego, który, przypomnę, wynosi dla naszego kraju 2,5% plus minus 1%, czyli de facto widełki od 1,5 do 3,5%. Był taki czas, że byliśmy nawet powyżej 18%, jeżeli chodzi o ten wzrost inflacji CPI w ujęciu rok do roku, a wszystko zaczęło się po wybuchu wojny w Ukrainie, kiedy właśnie po 24 lutego 2022 roku ceny wybranych produktów, usług zaczęły galopować w górę, no i gospodarki nie były w stanie na tyle szybko się do tego wszystkiego przystosować, mając na uwadze też nakładane sankcje na Rosję, no że po prostu my odczuliśmy to na naszych portfelach poprzez dynamiczny wzrost cen. Teraz to tempo wzrostu zdecydowanie spowolniło, co w teorii wydawałoby się, że nasze portfele zostaną zdecydowanie odciążone, mając na uwadze to, że zgodnie z danymi, które są aktualizowane co miesiąc, wynagrodzenia rosną o kilkanaście procent. Niemniej jednak wszystko co dobre szybko się kończy, chciałoby się powiedzieć, i rzeczywiście od kwietnia ma zostać zlikwidowany zerowy VAT na żywność, na wybrane podstawowe produkty spożywcze. I to wszystko z automatu sprawi, że żywność podrożeje o 5%, ale nie jest to wcale takie oczywiste. Niektóre sieci handlowe już teraz komunikują, że wcale tej podwyżki cen, przynajmniej w kwietniu, nie będzie. O tym sobie porozmawiamy zaraz, natomiast na ten moment wyświetlam film promujący partnera głównego naszego kanału, naszej społeczności Saxo Bank i za moment wracamy do odcinka. Partnerem głównym kanału Marcin Podlacki Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj GPW z Marcinem Podlackim jest Saxo Bank. Jeżeli chciałbyś inwestować w jednym miejscu za pomocą jednej platformy, zarówno w akcje polskie, jak i zagraniczne, w indeksy polskie, jak i zagraniczne, europejskie, ze Stanów Zjednoczonych, może azjatyckie, do tego waluty, surowce i inne, platforma od Saxo będzie dla Ciebie idealnym rozwiązaniem. Nie bez powodu Forma staje się coraz bardziej popularna w ostatnim czasie, mając na uwadze bardzo konkurencyjne prowizje, które mogą być niższe w ramach tego, jaki obrót na platformie będziesz generował, choć tutaj oczywiście poziom depozytu też będzie znaczący, ale już te prowizje minimalne, standardowe, z którymi zaczynasz, są bardzo konkurencyjne, niższe niż w polskich domach i biurach maklerskich, co zresztą też możesz sprawdzić. Zachęcam do założenia konta, czy to demonstracyjnego, czy na prawdziwe pieniądze, wykorzystując link zawarty w opisie do tego materiału. A teraz przechodzimy do transmisji. Pamiętaj o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji dla zasięgów. No i witam ponownie. Po tym krótkim materiale przypominam, niskie opłaty mają znaczenie dla Twoich zysków. To przede wszystkim inwestorzy, którzy regularnie handlują na rynku akcji czy innych instrumentów finansowych, doskonale o tym wiedzą. Jeżeli tych transakcji dokonują dużo, to suma skumulowanych prowizji sprawia, że no, gdzieś tam jest to istotny koszt. Do tego na pomoc przychodzi Saxo Bank ze swoimi bardzo niskimi prowizjami. Patrząc na akcje z Nasdaqa, to 0,08% to jest maksymalna prowizja, może być tylko niższa w ramach tych bardziej zaawansowanych kont. Jeżeli chodzi o polskie akcje, 0,12%. Sprawdźcie ofertę swojego domu, biura maklerskiego, czy przypadkiem prowizja nie jest wyższa. Jeżeli chcielibyście założyć konto, link znajdziecie w opisie do tego materiału. Saxo umożliwia Wam inwestowanie w konkretne koszyki produktowe, jak na przykład sztuczna inteligencja, cyberbezpieczeństwo czy energia jądrowa. Do wyboru, do koloru spółki zostały przyporządkowane odpowiednio przez analityków wraz z potencjałem wzrostu. To wszystko znajdziecie w zakładce analizy, tematy już w platformie Saxo Trader Go. A my przechodzimy już do tematu naszego dzisiejszego odcinka. Inflacja w marcu, na takie liczby Polacy czekali od lat. Tak tutaj redaktor tytułuje na portalu money.pl odczyt z Głównego Urzędu Statystycznego, który pojawił się w końcówce tygodnia, już w trakcie Wielkiego Tygodnia, przed weekendem. No i co? 1,9% w ujęciu rokrocznym. Oczywiście to nie jest spadek cen. To, że miesiąc temu było tam 2,6, to nie znaczy, że teraz mamy spadek do 1,9. Mamy wzrost na poziomie 1,9%, a tempo wzrostu nieco spadło. Wcześniej było tam ponad 2,5, teraz jest 1,9. Tylko o to chodzi, żebyśmy źle już na ten moment nie interpretowali. Ceny cały czas rosną w ujęciu rokrocznym, ale zdecydowanie wolniej niż poprzednio. Eksperci spodziewali się wyniku na poziomie 2,2%. Szkoda, szkoda, że dzisiaj nie obserwowaliśmy sesji Wielki Piątek na giełdzie papierów wartościowych, bo myślę, że ten odczyt byłby znaczący i myślę też, że ten odczyt może nas przybliżać do kolejnej obniżki stóp procentowych w naszym kraju po wielu miesiącach przerwy. Przed wyborami mieliśmy miesiąc po miesiącu dwie obniżki, na początku 75 punktów bazowych, później 25 punktów bazowych, później cykl obniżek się zatrzymał i tak to się utrzymuje do teraz. Wcale nie jesteśmy tacy pewni, czy w ogóle w 2024 roku ceny Stopy procentowe oczywiście będą obniżane, ale przy tak niskiej inflacji kto wie, czy RPP nie zdecyduje się na takie działania, choć myślę, że na razie to wszyscy są skoncentrowani na sytuacji związanej z szefem NBP Adamem Glapińskim, który no, też jest w ogniu pytań, można powiedzieć, w ramach swoich lat działalności. Tak zarządził obecny obóz rządzący. Są jednak także złe wiadomości. Jeżeli chodzi o to tempo wzrostu, jest ono najniższe od 2019 roku, no ale zawsze jest jakieś ale. No, jest to bardzo istotna sprawa, co przyniesie przyszłość. I tutaj zaraz przejdę właśnie do tego, co się wydarzy w kontekście VAT-u na żywność, w kontekście też tego programu mrożenia cen energii, który cały czas się utrzymuje, a w przypadku rezygnacji z niego może się okazać, że inflacja CPI w ujęciu rokrocznym pójdzie szybko w górę. Natomiast jak tworzone są te odczyty? No przede wszystkim mamy odczyt w ujęciu rokrocznym, to jest ten poziom 1,9, który został opublikowany ostatnimi czasy. Tu mamy cel inflacyjny, te przerywane linie wskazują właśnie to odchylenie celu inflacyjnego, góra 3,5, dół 1,5%, o czym mówiłem, więc w celu inflacyjnym jesteśmy. Poprzednio też byliśmy, żeby była jasność, tylko nieco powyżej celu, teraz jesteśmy nieco poniżej celu, ale spójrzmy na wykres. Dokładnie 12 miesięcy temu mieliśmy ten najbardziej dynamiczny wzrost cen w okolicach 18, nawet ponad 18%. To był taki miesiąc, kiedy zmieniła się metodologia obliczania właśnie tego parametru, więc też ten odczyt mógł być no, nie do końca porównywalny z tymi poprzednimi po 17%, ale nawet niech by to było te 16, 6, 16, to i tak jest bardzo dynamiczny wzrost w ujęciu rokrocznym, czyli po prostu ceny mocno szły w górę na początku 2023 roku. A zatem rok do roku mamy wysoką bazę, więc no, siłą rzeczy też jest łatwiej taki niski odczyt odnotować. Natomiast patrząc dalej, kolejne miesiące przynosiły regularny spadek tego tempa wzrostu, tak o 1,5, nawet 2% mniej więcej, po to, żeby już w okolicach końca wakacji zjechać do poziomu 10%. I tutaj pierwsza pułapka, w którą być może niektórzy wpadną, to nie jest tak, że my sobie po prostu zejdziemy do 2% i ten poziom już będziemy utrzymywać, bo nawet jeżeli nic by się nie zmieniało, to mając na uwadze właśnie te wysokie punkty bazowe, ale obniżające się mimo wszystko z ubiegłego roku, należy o tym pamiętać, że odczyty w 2024 też systematycznie będą już porównywane w kolejnych miesiącach do niższej bazy z poprzedniego roku, więc z automatu tutaj to może generować po prostu odwrót w tym ruchu spadkowym. No i właśnie, jako że teraz odnosimy się do tego najwyższego odczytu, no to jest realna szansa na to, że w przyszłości już tak dobrze nie będzie. I teraz, jeżeli chodzi o ten odczyt, przypominam, że ten nasz region, ta Europa bardziej już środkowo-wschodnia, utrzymywał wyższe pułapy niż choćby Europa Zachodnia. Tam Do 10% mniej więcej dobijaliśmy, jeżeli chodzi o gospodarkę niemiecką. No, nie było aż tak mocnych wzrostów rok do roku, jak choćby w gospodarce polskiej. Tutaj, jeżeli chcielibyśmy sobie to zestawić, na pomoc przychodzi Główny Urząd Statystyczny z definicją inflacji HICP, bo bardzo łatwo jest porównywać po prostu konkretne gospodarki, mając na uwadze zharmonizowane wskaźniki cen konsumpcyjnych HICP. I tutaj tak pokrótce przeczytam Wam definicję. One są obliczane przez kraje członkowskie według ujednoliconej metodologii. To bardzo ważne, żeby po prostu ta porównywalność była zachowana według ujednoliconej metodologii Unii Europejskiej. Podstawą do opracowywania HICP dla Polski stanowi obserwacja zmian cen reprezentantów towarów i usług konsumpcyjnych, czyli jakby mamy konkretne produkty wybrane, które są też porównywane w innych gospodarkach. System wag oparty na strukturze spożycia indywidualnego w sektorze gospodarstw domowych ze statystyki rachunków narodowych sprzed 2 lat, czyli jest po prostu konkretne ramy, jak to wszystko jest obliczane i na tej podstawie ogólny właśnie wskaźnik cen konsumpcyjnych zharmonizowany HICP się nam wylicza, no bo to jest w sumie automat na podstawie pewnego algorytmu. I teraz wchodząc do bazy danych Eurostat mamy odczyty <clears throat> europejskich gospodarek posortowane co miesiąc. Co prawda jeszcze tutaj tej aktualizacji za marzec nie ma, natomiast mamy odczyty za luty. Chodzi tutaj tylko o to, żeby po prostu pokazać pewną hierarchię. Jeżeli sobie posortujemy odczyty za luty, no to widzimy najniższy poziom właśnie między innymi Dania, Łotwa, Włochy, czy choćby Litwa, Finlandia, okolice 1%. No a jeżeli posortujemy w drugą stronę, Rumunia 7, Islandia 5, Chorwacja, Estonia, Norwegia, Słowacja, Polska tutaj mniej więcej z poziomem 3,7. Natomiast patrząc na poprzednie miesiące, widzimy, jak to wysokie odczyty mieliśmy. Był taki czas, że Polska była jedną z czterech gospodarek, gdzie ta inflacja HICP przekraczała 10%. Tutaj Węgrzy wiedli prym, my byliśmy ex aequo ze Słowacją, wysoko też Czechy. No tak jak mówiłem, kraje z naszego regionu. A idąc jeszcze dalej do tyłu, czyli mniej więcej tutaj początek 23, przełom 22-23 roku, no to mieliśmy przecież taki czas, gdzie no mieliśmy te odczyty HICP, no nawet widzicie, na poziomie 17% i wtedy byliśmy w ścisłej czołówce. Zresztą w sumie to teraz, do teraz w tej ścisłej czołówce się utrzymujemy z krajami z naszego regionu, jeszcze raz to powiem, no bo te gospodarki bardziej rozwinięte, no tych odczytów aż tak wysokich nie miały, choćby gospodarka niemiecka, no tak jak powiedziałem 10-11 powiedzmy, jeżeli chodzi o HICP, no a teraz jest to poziom powiedzmy w okolicach celu na poziomie 2,7, nieco powyżej celu inflacyjnego, bo przypominam, że gospodarki rozwinięte mają ten cel na poziomie 2% plus minus 1%, no a gospodarki rozwijające się na poziomie 2,5% plus minus 1%. Możemy sobie to zestawiać w formie właśnie wykresów, gdzie możemy sobie konkretne rzeczy właśnie tutaj wybierać, konkretne kraje. Tu akurat mamy dla całości, czyli dla strefy euro, jak ta inflacja się zmieniała. Tutaj widzimy, że ten pik przypada właśnie na końcówkę 2022 roku. Możemy też sobie porównywać właśnie na wykresie Właśnie w ten sposób i to teraz może jest bardziej widoczne, jak właśnie ten wysoki odczyt Rumunii jest tutaj znaczący. Tutaj widzę, że jest ten wykres zbudowany na bazie najnowszych danych na 19 marca 2024 roku. Oczywiście to wszystko tutaj się będzie zmieniać w ramach tych wizualizacji, to możecie sobie testować na stronie Eurostatu, nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli ktoś będzie chciał dostęp, to napiszcie, będę w stanie Wam taki link przygotować. Możemy też sobie na przykład na mapie wszystko porównywać na podstawie określonych filtrów. Tu widzimy akurat, możemy sobie, widzicie, na podstawie jakby tego natężenia koloru pomarańczowego sprawdzić, gdzie ta inflacja była wyższa, a gdzie ta inflacja była niższa. No mimo wszystko widzimy, że u nas w regionie inflacja wyższa niż na zachodzie Europy. No i teraz o co chodzi z tym, co przed nami, bo napisałem też, że ceny pójdą w górę o 5%. Długi czas, długi czas, wiele miesięcy mieliśmy w Polsce zerowy VAT na żywność. I tutaj po drodze pojawiło się m.in. rozporządzenie przedłużające zerowy VAT na żywność w końcówce 2023 roku, który obowiązywał, przypomnę, od 1 lutego 2022 roku. 0% stawka VAT na żywność, która wcześniej była objęta 5% stawką podatku. Czasowe utrzymanie obniżonej stawki VAT dla podstawowej żywności to koszt około 2,7 miliarda złotych dla budżetu. Tak, wtedy w grudniu jeszcze 2023 roku informowali tutaj właśnie przedstawiciele rządu. O co chodzi? Podstawowe produkty, produkty pierwszej potrzeby, takie jak właśnie między innymi owoce, warzywa, mięso, nabiał czy choćby produkty ze zbóż. Te produkty do końca marca, czyli jeszcze dziś i przez weekend będą objęte właśnie, albo nie będą objęte żadnym dodatkowym podatkiem, będzie to zerowa stawka VAT. Natomiast co się wydarzy od początku kwietnia? No i mamy pierwsze informacje ze strony dużych supermarketów. VAT na żywność w górę. Natomiast taka na przykład Biedronka zdradziła, że pójdzie śladami Lidla i na przykład Aldi i nie zdecyduje się na, przynajmniej w kwietniu, na podwyżkę cen żywności o te 5%. Tak możemy przeczytać. Klienci Biedronki zapłacą za nie tyle samo, czyli za produkcję tyle samo, co w marcu, ponieważ sieć utrzyma regularne ceny brutto. Wyjątkiem będzie tu przede wszystkim pieczywo, w szczególności pochodzące od małych lokalnych dostawców oraz warzywa i owoce, których ceny zmieniają się na bieżąco ze względu na zależność od sezonu wegetacyjnego. No tutaj byłoby ciężko po prostu tak z dnia na dzień też te ceny utrzymać, to też wiązałoby się z pewnymi dodatkowymi uregulowaniami. No i tak jak mówiłem wcześniej, podobne akcje ogłosiły sieci Lidl i Kaufland między innymi. I tutaj sieć handlowa ogłosiła akcję VAT Stop. Klienci dalej kupią ponad 1600 podstawowych produktów spożywczych w niskich cenach. Znaczy w niskich cenach to też jest kwestia umowna, bo gdybyśmy sobie porównali z cenami sprzed 2 lat, no to wcale takie niskie te ceny by nie były, no ale po prostu tych 5% mniej więcej nie będzie podwyżki. To w kwietniu, ale myślę, że im dalej w las, to już większe problemy mogą być po stronie właśnie sprzedawców, żeby ten zerowy VAT utrzymywać mimo już innego zarządzenia, no bo to mimo wszystko jest 5%, które będzie wliczone poniekąd w niższe marże i w wynik finansowy tych spółek, co może być od razu też powiem pewnym ciosem. Zobaczymy, czy nasza polska spółka Dino Polska, może Eurocash, czy nie przedstawią podobnych informacji, no bo umówmy się, z jednej strony to trochę ograniczenie dobrych wyników finansowych Jeronimo Martins, właściciela Biedronki, w ramach utrzymania i wzięcia na siebie ciężaru tych 5%, ale przypominam też, że no, kij ma dwa końce i w tej konkretnej sytuacji, jeżeli inne sieci konkurencyjne, jak na przykład właśnie Dino Polska, która przecież ma już ponad 2000 oddziałów w Polsce, nie zdecyduje się na podobne działania, tylko po prostu podniesione zostaną ceny o 5% od 1 kwietnia, czy tam od 2 kwietnia, nie wiem jak to dokładnie ma być, bo przecież i tak 1 kwietnia to jest dzień wolny, czyli od 2 kwietnia, nie, pierwszy dzień kwietnia dzień wolny w ramach świąt i też giełdy nie będzie, przypominam, no to może być tak, że klienci jednak troszkę się przerzucą na Biedronkę, na Lidla, na Kaufland na przykład, bo przecież tych supermarketów też nie brakuje, jest ich nawet czasem po kilkanaście, kilkadziesiąt w większych ośrodkach miejskich. No i czy to nie będzie właśnie dodatkowy problem dla polskich spółek, jak choćby właśnie Dino czy Eurocash, jeżeli nie zdecydują się na podobne działania. Trzeba o tym pamiętać. Z jednej strony to problem dla właściciela Biedronki Jeronimo Martins, no bo spółka mniej zarobi, ale z drugiej strony może sobie odbije na tych dodatkowych klientach, którzy przyjdą, będą robić zakupy, którzy wcześniej robiliby zakupy na przykład właśnie w sieci Dino czy Eurocash. Oczywiście w akcję zarówno Jeronimo Martins, właściciela Biedronki, jak i tych <clears throat> polskich spółek, czyli Dino czy Eurocash, możecie inwestować na platformie partnera naszego kanału, czyli oczywiście Saxo Bank. I tutaj macie dostęp zarówno do akcji CFD, co tylko Was tak naprawdę interesuje, znajdziecie w ofercie. Wchodząc sobie tutaj w filtry, możecie sobie wybrać grupę produktową, akcje, ETF-y, Forex, obligacje, indeksy CFD, akcje CFD i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, co Was tylko interesuje. Następnie wybieracie sobie kraj. Tych krajów jest tutaj bardzo, bardzo wiele, kilkadziesiąt krajów z całego świata. Możecie sobie wybierać dowolne. Filtrów jest dużo więcej, giełdy, sektora, gałęzie przemysłu, konsensus analityków na przykład, też na tej podstawie możecie sobie sortować, czyli na przykład wybierać tylko te spółki, dla których analitycy przewidują dobrą przyszłość w krótkim terminie za pośrednictwem na przykład perspektyw dotyczących przyszłych wyników finansowych. No to wszystko możecie już sami sobie wybierać, jak tylko będziecie chcieć. No, temat jest na pewno bardzo ciekawy, rozwojowy i to też jest realna szansa na to, że Już pomijając analizę wykresu CPI, patrząc na to, że baza będzie coraz niższa, więc z automatu będzie szansa na automatyczny wzrost w kolejnych miesiącach, no to druga sprawa też jest taka, bardzo istotna, no że właśnie zejście z VAT-u zerowego, zejście być może w drugiej połowie roku z mrożenia cen energii, co na razie no, nie jest jeszcze wcale pewne, bo już pojawiają się spekulacje, że być może 15-miliardowym kosztem dalszego mrożenia cen energii zostanie obarczona polska spółka Orlen, ale <clears throat> zobaczymy, bo tam w ramach dużego odpisu pojawia się wątpliwość, czy będzie skąd te środki wziąć, a jeżeli będzie, to co z dywidendą, bo przecież na dywidendę też trzeba ponad 4 zł na jedną akcję odłożyć, więc jest tutaj wiele niewiadomych. Natomiast no, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że być może byliśmy świadkami właśnie w ramach tego odczytu z Głównego Urzędu Statystycznego, szybkiego odczytu inflacji CPI, najniższego odczytu i od kwietnia powolutku będziemy zawracać i zdobywać wyższe poziomy. Pamiętam jedną ze spekulacji pana Glapińskiego, który powiedział, że gdyby zrezygnować z zerowego VAT-u na żywność i zrezygnować z mrożenia cen energii, to inflacja by nam skoczyła w okolice 5,5-6%, 5,7% bodajże taki pułap był podany z tego, co pamiętam. Jak będzie, to zobaczymy. Natomiast oczywiście my to wszystko na bieżąco analizujemy. Zapraszam Was do śledzenia kanału, naszej społeczności. Zapraszam do grupy na Facebooku Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Zapraszam do zakładania konta w SAXO z linkiem afiliacyjnym, który jest w opisie do tego materiału. Ja wyświetlam listę wspierających na koniec naszej społeczności. Ostatnie dni marca, a już od lutego, od kwietnia oczywiście, będę wyświetlał listę wspierających z marca. Tu jeszcze lista wspierających z lutego. I na zakończenie przypominam Wam o kciukach w górę, subskrypcjach, dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.